Brian Deleske z Able Distributors. Dziękujemy za odwiedzenie naszej strony. A to wszystko o pakiecie promienników podłogowych. Nie staraliśmy się dopasować go dokładnie do danej sytuacji, ponieważ wiemy, że każda rzecz zmienia się przy każdym zadaniu. Wzięliśmy więc bloki i obliczyliśmy, ile izolacji, ile rur, jaki rozmiar kolektora i wymyśliliśmy średniej wielkości kocioł dla tych bloków. Widać więc, że mamy blok o powierzchni od 300 do 500 stóp kwadratowych. I to znowu rurki, opaski zaciskowe, siatka, rozdzielacz, wszystko, czego potrzebujesz do tego bloku. Więc po prostu daliśmy Ci wybór bloków. Zasadniczo są one dostępne w krokach co 200 stóp kwadratowych, od 6 do 800, od 900 do 1100, od 14 do 1600, od 2000 do 2200, aż do 2500 stóp kwadratowych. Chodzi więc o to, że nie będzie to dokładny układ pracy, ale to, co zamierza zrobić, to naprawdę, naprawdę blisko do oszacowania materiału lub celu licytacji, aby uzyskać wyobrażenie o tym, czego potrzebujesz i gdzie będziesz. Wiele razy ludzie pytają: och, chciałbym mieć ogrzewany garaż, ile to kosztuje? A teraz musisz to wszystko rozgryźć. I myślą, że $300, a ty masz $3000 i jesteś tak daleko. Tak więc te bloki dają wyobrażenie o tym, co robimy, gdy łączymy te rzeczy razem. Ponownie, każdy blok będzie miał półcalowy PEX AL, najlepszy PEX do użycia. Planujemy, że będzie to 12 cali centymetrów podczas uruchamiania. Zamierzamy zaplanować złączki, które należy podłączyć do rozdzielaczy. I zamierzamy sprawdzić kolektory. Jest to więc rozdzielacz Calaffi. Są one regulowane. Dostępny jest film, na którym można wyregulować przepływ w tych rozdzielaczach. Nie są one w pełni otwarte. Musisz więc obejrzeć ten film. Zamierzamy umieścić tutaj złączki, których potrzebujesz w tym pakiecie, więc ustaw tam. Są na ten temat filmy. Zamierzamy znaleźć izolację, podwójną izolację z folii bąbelkowej pod rurką, opaski zaciskowe, aby przymocować rurkę do siatki. Zazwyczaj w ten sposób robią to faceci. Rozwijają siatkę drucianą, przywiązują rurki do siatki, aby się nie poruszały. Zamierzamy zasugerować boiler. Dla wszystkich naszych kotłów dostępne są filmy wideo w pakietach i samodzielnie. Możesz więc zobaczyć, które kotły będą dla Ciebie najlepsze. Zasugerujemy termostat lub jakiś rodzaj sterowania. Zazwyczaj wybieramy czujnik płytowy. Zasugerujemy pompę lub pompy w liczbie mnogiej, w zależności od tego, co robisz, czy robisz separator wodny. Mamy też blok z filmami wideo. To naprawdę fajny system. Separator wodny, w zależności od tego, jak duże jest pole, ile pomp i ile masz stref, możemy zasugerować separator wodny. Mamy filmy na ten temat. I ostatnie, ale nie mniej ważne, to może nie być dom. Może to być po prostu garaż lub budynek. Następnie musisz zdecydować, czy wybierzesz wodę, czy glikol. Jeśli wybierzesz wodę, to właśnie do tego jest przeznaczony. Jeśli chcesz wybrać glikol, Mamy glikol. Jest to oddzielna sekcja płynów. Wszystko, co tam robimy, to mówimy o wymiennik ciepła, płaski płytowy wymiennik ciepła, taki jak ten, w którym kocioł byłby po jednej stronie, a promiennik i podłoga z glikolem byłyby po drugiej stronie. Zasadniczo staje się on teraz kotłem. Po tej stronie musi znajdować się każda pojedyncza rzecz, pompa, separator powietrza, napełnianie glikolem, wszystko po tej stronie. Znajduje się to w sekcji oddzielonych płynów na naszej stronie internetowej. Ale szczerze mówiąc, jeśli zamierzasz napełnić cały bojler tylko do garażu i chcesz, aby całość była glikolowa, możesz zrobić to wszystko, dodać stację napełniania glikolem. Moglibyśmy obliczyć ilość glikolu potrzebną dla systemu i pójść tą drogą. To jest pakiet promienników podłogowych. Jestem Brian z Able Distributors. Dziękuję bardzo.